Cześć kochani, z tej strony Agata i witam Was na kanale Kraina Bajki. Czy Wy wiecie, co do nas się zbliża wielkimi, coraz większymi krokami? Otóż zbliża się Wielkanoc i z tej okazji w Biedronce możemy znaleźć takie oto jajowate wielkanocne jogurciki. <laughs> Tak, kochani, to są waniliowe jogurty, ale co ważniejsze, możemy tutaj znaleźć niespodziankę. O tak, to są jogurciki z zabaweczką. <laughs> Ale jestem ciekawa, co możemy tam w nich znaleźć. Mamy tutaj jedno takie hmm, jajo, jogurtowe jajo z taką piękną, żółtą, uśmiechniętą kaczuszką. A drugie jajo jogurtowe jest takim zielonym, śmiesznym zajączkiem. <laughs> Ja jestem za tym, by jak najszybciej odpakować to nasze jajo Miami, jogurcik Miami. No to nie mam, nie będziemy zwlekać dłużej, co nie? Będziemy je rozpakowywać. Tutaj mamy taki oto zameczek. Wystarczy go tylko pociągnąć w, teoretycznie, zobaczymy jak jest w praktyce. Uuu, tak, udało się, ha, nawet bez większego problemu i kłopotu. No dobra, mamy teraz takie białe, zwykłe, nudne jajo. Ciach! O tak, tu mamy jogurcik. Na pewno jest bardzo pyszny. <laughs> A tutaj mamy naszą niespodziankę. Tak jest. Otworzymy. O, ale wbiłam palucha. Ciekawe, co tu się znajduje. Co? Ojeju! <laughs> Haha, mamy tutaj takiego króliczka, jaki znajduje się na tym opakowaniu. Widzicie? Taki zielony i trzyma taką pisaneczkę. Dobra, odpakujmy dalej. O, tak jest. Tak jest. Oto pan zajączek. Tak się prezentuje nasz zielony pan zajączek, który trzyma taką czerwoną, piękną pisaneczkę z kwiatuszkiem. Jest ubrany w taką białą koszuleczkę. <laughs> Jest zrobiony z takiego, no, plastiku. <laughs> Ale jest naprawdę przeuroczy. <laughs> Ale hopsa, hops, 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 hops. Już się nie może doczekać, aż zobaczymy, hmm, czym, kim, hmm, albo co znajduje się w tym drugim naszym jogurciku. O no, już skacze, już skacze z niecierpliwości. Dobra, to zaspokójmy jego ciekawość i otwierajmy drugą niespodziankę. No dobra. Tak samo jak w jego poprzedniku też jest zameczek, który otwieramy.
Cia! Widzicie, robię to jedną ręką i mamy białe jajo z jogurcikiem. O tak. O, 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 o. No i, no i tą część z zabaweczką. Dobra, wkładam palucha. U, u, o, o, ta, o tak. Dobra, mamy tutaj saszetkę. O, jaki słodki! Otwieramy. Ach. Tak, ja cię kręcę. Tak jest, mamy drugiego zajączka. Tym razem jest taki, hmm, szary to nie jest kolor. Co to jest za kolor? Taki bardzo jasny, beżowy. I trzyma żółte jajo, żółtą pisaneczkę. Patrzcie, jaki on jest uśmiechnięty. <laughs> Haha, bardzo się cieszę, że was widzi. Zobaczymy jego braciszka. O tak, spójrzcie, oni praktycznie są identyczni, tylko różnią się kolorem. <laughs> O, możemy tutaj stworzyć naprawdę fajną wielkanocną... Wielkanocową? Hm? <laughs> Zajączkową rodzinkę. Hops, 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 hops. <laughs> Ale słodkie, o rany, ale one są śliczne. Zobaczmy, co tam nam napisali na tej ulotce. Posiedźcie, pan, panowie bracia zajączkowie. Hmm. O, mamy tutaj wszystkich bohaterów, wszystkie postacie Wielkanocy, które możemy zebrać. Hmm, my mamy tego zajączka i tego, a wam jaki się trafił? Jestem bardzo ciekawa, co wam się udało tutaj wynaleźć, odkryć. Hmm, mamy, ojeju, ten jest cudowny, taki gentleman, zając gentleman z jajem. <laughs> Taki kurczaczka takiego słodkiego, to jest taka pani kurczaczek z takim kwiatuszkiem. O, a tu mamy takiego <laughs> kurczaczka w kapelusiku, ale on jest słodki. O, tutaj też mamy takiego wystrojonego kurczaczka. A trochę mi on przypomina kominiarza. <laughs> Co my tu mamy dalej? O, to jest kolejny taki bardzo podobny do tych, które my mamy, tylko że jest czerwony. A ten kurczaczek hmm, ma taką torebkę i berecik. Niesamowity. Ła, taka pani zajączek ma kokardkę i taką piękną, żółtą sukienkę. O, a patrzcie, a ten to jest braciszek naszego. <laughs> Też jest zielony. I też ma czerwone jajo. <laughs> Tylko że na plecach. I tutaj na plecach też o, znajdziemy braciszka. Tego zajączka.
I takiego czerwonego. No niesamowite. Chciała bardzo bym wszystkich tutaj zdobyć. Hmm, ciekawe, czy mi się uda. Napiszcie w komentarzach, czy Wam się udało zdobyć całą kolekcję. I czy Wam się może trafiły takie same zajączki jak mi? <laughs> Mi się bardzo podobają. <laughs> Mam nadzieję, że Wam też. I że jogurcik bardzo Wam smakuje, bo jest naprawdę bardzo smaczny. No i zajączki mówią, że muszą porozkładać jajka, bo przed Wielkanocą czeka ich bardzo dużo roboty i że muszą się z Wami teraz pożegnać. No to papa, kochani, papa, dzieciaczki, cześć!